Siema, witam was w update'cie z Turkey Event, z REBIRTH Champions Ultimate. <clears throat> O! Chcecie indyczka? No nie krępujcie się. Dobry indyczek. <clears throat> Dobra. Coś mi tu zdradzi. O, coś jest. Yy... Okej, jedną szóstkę otworzę. Pumpkin. A, nie, czyli to są takie... Myśl... A już myślałem, że coś lepszego. Hmm. Tu jest... Nie wiem, co tu jest. A, Total Clan. Aha, Super Clan. Spoko. Ja chcę zobaczyć, ile daje mi ten. Chociaż legendarny, żeby mieć mm, widok, czy lepsze są z Fisza, czy nie. Znaczy z tego... Z... No bo ja teraz sobie na Fiszach siedzę, bo tam te mityki są o wiele, o wiele lepsze. No, właśnie. Eee... No... <clears throat> To jest mityk, a... A tu są... Chyba... Nie no. Nie wiem teraz. Czy to się opłaca? No. Waluty tu nie ma żadnej. Bym musiał zobaczyć, jak z Eternalem to stoi. Więc... No... Nie wiem, nie wiem właśnie. Hmm. No bo może i bym zobaczył z tym Eternalem, tak? Ale no... Ach, no, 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 no nie wiem, no. To jest to. Wielkie pytanie. <clears throat> A, no i teraz... Nie wiem, nie wiem. Hmm. A ten Eternal nie, pewnie nie wyleci mi za szybko. A trzysta, no. Dobra, z, z dziesięć minut zobaczę, czy mi się uda zdobyć, jak nie, no to trudno. Okej, no po tych dziesięciu minutach się udało zdobyć tego Mythica. A to jest Mythic Shiny. Okej. Tylko to dalej jest łatwiej do zdobycia ten Eternal z tamtych jajek, bo tam jest do trzech tysięcy. Spoko, a jak, jak ja mam te niby Turkiję? Turkiję, co wy to odpierdalicie? Wędką mam je łapać? Kilofem wykopać? Siekierą? Um, a. Mam miecz. A wybaczę wam tak to. A też wcześniej to było fajnie, zrobili, zrobili z tym Halloween, bo tam były update'y, wszystko i tak dalej, a teraz to... A tam... Koda. Zdążyłem powiedzieć i mi łóżka spadła. Jezu. A takie... Takie tam. Dobra. A, myślałem, że to będzie... Ciekawiej zrobią, a nie. O, legendarki. Legendar... Chociaż to jest coś fajnego. No nie. Moim zdaniem dalej wolę sobie chyba posiedzieć. <clears throat> Znaczy, no bo to nie wiem, czy mają zamiar rozwijać, czy nie. Jak nie, moim zdaniem słabo. Jak mają, czekam na kolejne update'y. Tak to. Eee, brakuje mi tutaj jeszcze bardzo dużo. A tak to ja wracam chyba na ostatnią best map. O! I spoko. Tu jest?
O? Oho. A, śmiesznie. No, ja chyba wolę tutaj sobie pozdobywać te, bo to jest jeden na cztery tysiące, więc o wiele, o wiele łatwiej. Nie porobić sobie chyba Toxic albo jakiś Galaxy, jak się uda. Jak się uda. Boże, nie mogę z tego Divine, no. Udało mi się, jak nie wiem. Boże, to w ogóle skill tree. To jest jakaś masakra. Upgrade'y. Coś tu mam. Tu, tu, to nie, nawet chyba nie będę robić. Tu sobie zrobię. Jajka porobię. Potki. Nie wiem. <coughs> Rewardsy. To jest tak drogie, że chyba nie porobię. To jest bardzo drogie. Ale no. Nie dla mnie. No. Ja sobie chyba to potwieram jajka i będzie git. A ja wam tak to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.